Zaczarowana Dolina, znana po hiszpańsku jako el Valle del Encanto, jest jedną z najciekawszych pozostałości archeologicznych w Chile. Jej powstanie przypisuje się tajemniczej kulturze El Molle, która powstała ponad dwa tysiące lat temu. Okazuje się jednak, że znalezione w dolinie petroglify pochodzą ze znacznie wcześniejszej epoki, sięgającej dwunastu tysięcy dziewięciuset lat temu. Przedstawiają one głównie antropomorficzne postaci, które opierając się o kroniki i źródła etnohistoryczne, w znacznej większości przedstawiają Wirakoczę, najwyższego boga Inków, który miał rzekomo stworzyć cały mezoamerykański świat. To właśnie za jego sprawą przybyli do Ameryki Hiszpanie i Portugalczycy zostali uznani za rasę białych bogów. To jednak nie wszystko, a pozostałe antropomorficzne przedstawienia pozostają niewyjaśnione. Jednym z najbardziej fascynujących petroglifów jest zagadkowa postać z wydatną głową i dużymi oczyma, przypominająca słynnych szaraków. Jak myślicie, co przedstawia ten wizerunek?